Witajcie, widzowie, dzisiaj wam pokażę, jak wyjść z Travisa Scotta w sklepie. Ale jeszcze na początek zostawcie łapkę w górę, dzwoneczek i zostawcie jeszcze jakiś komentarz. Zapraszam do oglądania. Najpierw wchodzicie tutaj, o, wchodzicie tutaj, tutaj wchodzicie i klikacie ustawienia, macie po polsku ustawienia. Wchodzimy w tu zębatkę, tutaj dawacie any list, to musi być to, tam musi być Ameryka Północna Zachód, to. Potem dajecie język nie polski, pamiętacie, to nie może być język polski, musi być zawsze angielski. English, zawsze musi pisać English. To was zapisać, to. Dajcie zapis, dajcie zapis, klikacie back i teraz item shop. Tutaj wchodzicie i będzie Travis Scott. O, jest Travis, o ja, o jest. Jeżeli chcecie więcej odcinków, zostawcie łapkę w górę i dzwoneczek. Do widzenia.